Nigdy nie myślałem, że słowa moi teściowie zażądali, żebym sprzedał moje mieszkanie w Warszawie, aby zapłacić za ich wakacje, będą brzmiały w mojej głowie jak wyrok śmierci na moje małżeństwo. Ale właśnie tak się stało tego deszczowego wtorkowego wieczoru, gdy Anna wróciła do domu z tym absurdalnym żądaniem. Siedziałem w naszym salonie, w salonie mojego mieszkania, które kupiłem własnymi pieniędzmi, za które spłacałem kredyt przez ostatnie osiem lat, i czułem, jak ziemia usuwa się spod nóg. Moje serce biło tak głośno, że przez chwilę myślałem, iż Anna je usłyszy. Ale ona była zbyt zajęta tłumaczeniem mi, dlaczego powinienem się zgodzić na tę szaloną propozycję. Marcin, oni naprawdę na to zasługują. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Mówiła, przechodząc nerwowo po pokoju. Mama całe życie ciężko pracowała, a tata, wiesz, jak ma problemy z sercem. To może być ich ostatnia szansa na prawdziwe wakacje. Ostatnia szansa. Słowa te odbijały się echem w mojej głowie, podczas gdy patrzyłem na kobietę, z którą dzieliłem łóżko przez ostatnie dziesięć lat. Kobieta, która teraz stała przede mną i spokojnie sugerowała, żebym sprzedał swój dom, nasz dom, żeby jej rodzice mogli pojechać na trzytygodniowe wakacje do Grecji. Poczułem, jak żółć podnosi mi się do gardła. Nie z powodu absurdalności tej prośby, ale z powodu tego, jak łatwo Anna ją przekazała. Jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Jakby moje lata oszczędzania, moje bezsenne noce spędzone na pracy dodatkowych zmian, moja duma z posiadania własnego konta, jakby to wszystko nie miało żadnego znaczenia w porównaniu z kaprysem jej rodziców. Anna, zacząłem ostrożnie, czując, jak mój głos drży. To jest moje mieszkanie, nasze mieszkanie. Nie możemy po prostu go sprzedać. Spojrzała na mnie z tym wyrazem twarzy, który znałem zbyt dobrze. Tym mieszanką rozczarowania i irytacji, którą rezerwowała dla momentów, gdy nie zgadzałem się z jej rodziną. Nie bądź taki samolubny, <laughs> warknęła. To tylko mieszkanie. Możemy wynająć coś mniejszego. Ale dla moich rodziców to prawdziwa potrzeba. Tylko mieszkanie. Te słowa uderzyły mnie jak policzek. Mieszkanie, które było moim pierwszym prawdziwym osiągnięciem w życiu. Mieszkanie, w którym zaproponowałem jej małżeństwo. Mieszkanie, w którym marzyliśmy o dzieciach, o przyszłości, o wspólnym życiu. Nagle wszystko zaczęło się układać w moim umyśle jak puzzle. Częste wizyty teściów w ostatnich miesiącach. Ich pytania o wartość nieruchomości w naszej dzielnicy. Sposób, w jaki patrzyli na nasze meble, nasze rzeczy, jakby już je wyceniali. Anna, która ostatnio była dziwnie skrypa, gdy rozmawialiśmy o pieniądzach. Poczułem zimny dreszcz na plecach. To nie była spontaniczna prośba. To był plan, przemyślany, przygotowany plan, w którym ja zostałem obsadzony w roli idioty, który ma zapłacić rachunek. Ile to kosztuje? Spytałem cicho. Ko? Anna zatrzymała się w połowie kroku. Te wakacje. Ile kosztują te cholernie ważne wakacje? Wahała się. Po raz pierwszy tego wieczoru wyglądała na niepewną siebie.
Około, około stu dwudziestu tysięcy, wyszeptała. sto dwadzieścia tysięcy złotych. Na wakacje. Dla ludzi, którzy nigdy nie przepracowali dnia więcej niż to absolutnie konieczne. Ludzi, którzy przez lata traktowali mnie jak bankoma swojej córki. Pamiętam, jak moja wizja zaczęła się rozmazywać na brzegach. Nie z powodu łez, byłem zbyt wściekły na łzy. Z powodu czystej, nieskażonej furii, która przeszywała mnie jak nóż. Czy ty w ogóle słyszysz to, co mówisz? Spytałem, wstając z kanapy. Chcesz, żebym sprzedał nasze mieszkanie, żebyśmy zostali bez domu, żeby twoi rodzice mogli popić koktajle na plaży? Nie bądź taki dramatyczny. Odparła, ale jej głos już nie brzmiał tak pewnie. Znajdziemy inne mieszkanie. Można wynająć. Za nasze pieniądze. Wybuchnąłem, nie mogąc już się powstrzymać. Za pieniądze ze sprzedaży mojego mieszkania. Nastała cisza. Anna patrzyła na mnie z wyrazem twarzy, jakby ujrzała obcego człowieka. A może właśnie tak było. Może po raz pierwszy w życiu ujrzała mnie jako osobę, która nie da się wykorzystać. Myślałam, że moja rodzina coś dla ciebie znaczy. Powiedziała w końcu, a w jej głosie słychać było żal. I nagle wszystko stało się krystalicznie jasne. To nie było o wakacjach. To było o władzy. O tym, kto w tym związku podejmuje decyzję. O tym, czy jestem partnerem, czy tylko źródłem dochodu. Tamtej nocy nie spałem. Leżałem w łóżku obok Anny, która udawała, że śpi, i czułem, jak coś we mnie się zmienia. Jakby ktoś włączył przełącznik, po którym już nie było odwrotu. Moja miłość do niej nie zniknęła. Nie tak szybko znikają uczucia dziesięciu lat. Ale zrodziło się coś jeszcze. Coś zimnego i ostrożnego. Zrozumienie. Zrozumienie, że w oczach mojej żony i jej rodziny byłem tylko narzędziem. Środkiem do celu. Człowiekiem, który ma płacić rachunki i spełniać zachcianki, ale nie ma prawa do własnego zdania. Następnego dnia Anna wyszła wcześnie do pracy, rzuciwszy tylko chłodne pomyśl o tym. Jakby sto dwadzieścia tysięcy złotych to była kwota, nad którą można sobie pozwolić na spokojne przemyśliwanie. Zostałem sam z moimi myślami. I wtedy zacząłem planować. Nie zemstę, jeszcze nie. Najpierw chciałem zrozumieć pełny obraz sytuacji. Chciałem wiedzieć, jak długo trwa ta gra, w której jestem pionkiem. Zacząłem od przejrzenia naszych wspólnych finansów. Anna zawsze twierdziła, że nie ma głowy do pieniędzy, więc przez lata to ja zarządzałem naszym budżetem. Teraz patrząc na wyciągi bankowe z nowym spojrzeniem, zacząłem dostrzegać wzorce, których wcześniej nie zauważałem. Regularne przelewy na konto jej matki. dwieście trzysta złotych miesięcznie. Zawsze z notatką na leki albo na rachunki. Przelewy, o których Anna nigdy mi nie mówiła. Rachunki za obiady w drogich restauracjach. Zawsze wtedy, gdy Anna mówiła, że spotkała się z koleżankami z pracy. Ale kwoty były za duże na lunch dla dwóch osób. Za duże nawet na kolację. Wydatki na prezenty. Drogie perfumy, biżuteria, ubrania. Zawsze kupowane w okresach, gdy Anna twierdziła, że nie ma na nic pieniędzy. Siedziałem przy kuchennym stole, patrząc na te dowody I czułem, jak moja naiwność rozpada się na kawałki. Przez lata żyłem w iluzji szczęśliwego małżeństwa, podczas gdy moja żona systematycznie okradała nasze wspólne konto, żeby finansować życie swojej rodziny. Ale to nie było wszystko. Najgorsze miało dopiero nastąpić. Pamiętam dokładnie moment, gdy dotarłem do wyciągów sprzed roku. Do okresu, gdy Anna przeszła tę trudną fazę i potrzebowała więcej przestrzeni. Kiedy zaczęła pracować do późna i wyjeżdżać na szkolenia służbowe. Rachunki z hoteli. Zawsze dla dwóch osób. Zawsze w weekendy, gdy Anna podobno była na szkoleniach. Rachunki z restauracji. Kolacje dla dwojga w miejscach, do których nigdy nie poszlibyśmy razem, bo były za drogie. Opłaty za parking przy hotelu Marriott w centrum Warszawy. W dniu, gdy Anna twierdziła, że jest chora i zostaje w domu. Moje serce zatrzymało się na chwilę, a potem zaczęło bić tak szybko, że poczułem zawroty głowy. Sięgnąłem drżącą ręką po telefon i sprawdziłem kalendarz. Każda z tych transakcji przypadała na dzień, gdy Anna była rzekomo gdzie indziej. Zdrada. Słowo to uderzyło mnie z siłą młota. Moja żona nie tylko wykorzystywała mnie finansowo, ona mnie oszukiwała. Szyła podwójne życie za moje pieniądze. Przez następną godzinę siedziałem w kuchni, wpatrując się w dowody rozpadu mojego małżeństwa. Czułem się jak człowiek, który właśnie dowiedział się, że ostatnie dziesięć lat jego życia to była jedna wielka kłamstwo. Ale wraz z bólem przyszła też jasność. Po raz pierwszy od miesięcy wiedziałem dokładnie, co muszę zrobić. Nie zamierzałem zrobić sceny. Nie zamierzałem krzyczeć ani rzucać oskarżeń. To było zbyt proste, zbyt emocjonalne. Anna i jej rodzina wymyślili sobie plan, żeby mnie wykorzystać. W porządku. Ale ja też mogłem wymyślić plan. Pierwszy krok był prosty. Zebrać więcej dowodów. Jeśli Anna myślała, że może żyć w kłamstwie, to mogła, ale ja będę wiedział o wszystkim. Zainstalowałem aplikację do śledzenia wydatków na naszym wspólnym koncie. Aplikację, która wysyłała mi powiadomienia o każdej transakcji. Anna nigdy nie zauważyła. W końcu to ja zajmowałem się technicznymi sprawami w domu. Następnie wynająłem detektywa. Brzmi jak coś z taniego filmu, ale szybko się przekonałem, że to całkiem normalna usługa. Mężczyzna o nazwisku Kowalski, były policjant, który specjalizował się w sprawach małżeńskich. Zapłaciłem mu z pieniędzy z mojego osobistego konta. Tego, o którym Anna nie wiedziała. Ile pan chce wiedzieć? Krajnie, spytał mnie przy pierwszym spotkaniu. Sure, a wszystko. Szylian. Odpowiedziałem bez wahania. Absolutnie wszystko. Przez następne dwa tygodnie żyłem w dziwnym stanie zawieszenia. Na zewnątrz wszystko wyglądało normalnie. Anna chodziła do pracy, wracała do domu, rozmawialiśmy o codziennych sprawach. Ale ja wiedziałem, że to teatr. Że każde jej słowo, każdy gest to element większego kłamstwa. Najtrudniejsze były momenty, gdy próbowała być miła. Gdy przynosiła mi kawę do łóżka albo proponowała film na wieczór. Musiałem się powstrzymywać, żeby nie krzyknąć: wiem o wszystkim. Ale wiedziałem, że cierpliwość to klucz do mojego planu. Anna w tym czasie coraz częściej wracała do tematu sprzedaży mieszkania. Jej rodzice podobno już zaczęli planować wakacje, rezerwować hotele, kupować przewodniki po Grecji. Oni naprawdę na to liczą.
Mówiła, układając mi rękę na ramieniu. Mama dzwoniła dziś i płakała z wdzięczności, że mamy takiego wspaniałego zięcia. Wspaniałego zięcia. Człowieka, który ma sprzedać swój dom, żeby opłacić ich zachcianki. Ironia była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Jeszcze myślę. To nine, odpowiadałem za każdym razem. To wielka decyzja. A ona się uśmiechała, pewna, że w końcu się zgodzę. W końcu zawsze się zgadzałem. Zawsze byłem tym dobrym mężem, który nie robi problemów. Raport od detektywa dotarł po dwóch tygodniach. Gruby folder pełen zdjęć, dokumentów i szczegółowych opisów. Pamiętam, jak drżały mi ręce, gdy go otwierałem. Anna rzeczywiście miała romans. Od ponad roku. Z mężczyzną o imieniu Tomek, który prowadził firmę budowlaną, starszym od niej o dziesięć lat, rozwiedzionym, z dwójką dzieci. Zdjęcia były niezbite. Anna i Tomek wychodzący z hoteli, całujący się w samochodzie, spacerujący za rękę po galerii handlowej. Żyjący jak para, podczas gdy ja siedziałem w domu i myślałem o naszej przyszłości. Ale to nie było wszystko. Detektyw odkrył też coś, czego się nie spodziewałem. Tomek też był żonaty. Jego żona Kasia nie miała pojęcia o romansie. Pracowała jako pielęgniarka na oddziale kardiologii i wychowywała ich dzieci, podczas gdy jej mąż spotykał się z moją żoną w hotelach opłacanych z mojego konta. Dwie osoby oszukiwane przez tych samych ludzi. Dwa życia zbudowane na kłamstwie. Tamtej nocy po raz pierwszy od tygodni spałem spokojnie. Nie dlatego, że ból był mniejszy. Przeciwnie. Wiedza o szczegółach zdrady raniła jeszcze bardziej. Ale miałem plan. I ten plan zaczynał nabierać kształtów. Następnego dnia zadzwoniłem do Kowalskiego. Chcę, żeby pan znalazł żonę tego Tomka. Powiedziałem. Chcę z nią porozmawiać. Spotkanie z Kasią zorganizowaliśmy w małej kawiarni na Mokotowie. Była drobną, zmęczoną kobietą o smutnych oczach. Gdy pokazałem jej zdjęcia jej męża z moją żoną, pobladła tak bardzo, że bałem się, że zemdleje. Ile czasu to trwa? Sherry? Spytała słabym głosem. Ponad rok. Sherry, odpowiedziałem. A ile czasu państwo są w związku? Piętnastych lat. Mamy dwoje dzieci. Siedziała naprzeciwko mnie, ta obca kobieta, która dzieliła mój ból. Ta, która tak jak ja była oszukiwana przez osoby, które powinna móc obdarzyć zaufaniem. Co pan chce zrobić? No, spytała w końcu. Chcę, żeby się skończyło. Name, Sirna, odpowiedziałem. Ale nie tak, jak oni tego oczekują. Opowiedziałem jej o żądaniu sprzedaży mieszkania. O tym, jak moja żona i jej rodzina traktowali mnie jak bankoma. O latach finansowego wykorzystywania, które właśnie odkryłem. Oni myślą, że jesteśmy głupi, powiedziała Kasia, a w jej głosie po raz pierwszy zabrzmiała stal. Oni myślą, że możemy robić, co chcą, ale możemy im pokazać, że się mylą.
To Kinnery in masie dodałem. I wtedy narodził się prawdziwy plan zemsty. Kasia okazała się nieoczekiwanym sojusznikiem. Jej cicha determinacja dopełniała moją zimną wściekłość. Oboje mieliśmy dość bycia oszukiwanymi. Oboje chcieliśmy sprawiedliwości. Plan był prosty w swojej elegancji. Anna i jej rodzina chcieli, żebym sprzedał mieszkanie? W porządku, ale sprzedaż nastąpi na moich warunkach. Pierwszy krok. Zgodziłem się na sprzedaż mieszkania, ale pod warunkiem, że to ja zajmę się wszystkimi formalnościami. Anna była zachwycona. Jej rodzice zaczęli już rezerwować bilety do Grecji. Drugi krok. Znalazłem prawnika specjalizującego się w prawie rodzinnym. Pani adwokat Nowak była kobietą o ostrych oczach i precyzyjnym umyśle. Gdy opowiedziałem jej swoją sytuację, tylko skinęła głową. Rozwód z orzeczeniem o winie żony. Ha, sam, powiedziała. Z pełną dokumentacją zdrady i nadużyć finansowych. Mężczyźni rzadko to wygrywają, ale pana przypadek jest wyjątkowo dobrze udokumentowany. Trzeci krok. Transfer wszystkich moich oszczędności na nowe konto, o którym Anna nie wiedziała. Legalnie. Pieniądze należały do mnie. Zarabiałem je ja, a Anna nigdy nie była współwłaścicielką konta. Czwarty krok. Spotkanie z agentem nieruchomości. Mieszkanie rzeczywiście zostanie wystawione na sprzedaż. Ale kupcem będę ja sam, poprzez spółkę, którą założę na nazwisko mojego kuzyna. Piąty krok. Dokumentacja wszystkich dowodów zdrady i nadużyć finansowych. Każdy rachunek, każde zdjęcie, każda transakcja zostanie przedłożona sądowi. I krok ostatni. Ujawnienie prawdy w momencie, gdy Anna i jej rodzina będą najbardziej pewni swojego zwycięstwa. Przez następne trzy tygodnie grałem rolę mojego życia. Byłem skłonnym ku kompromisowi mężem, który w końcu zrozumiał potrzeby rodziny żony. Anna była coraz bardziej czuła, coraz bardziej kochająca. Jakby świadomość, że dostanie czego chce, sprawiała, że mogła pozwolić sobie na odrobinę prawdziwej miłości. To było najbardziej obrzydliwe ze wszystkiego. Te chwile, gdy przytulała się do mnie przed snem i szeptała „kocham cię”, wiedząc, że następnego dnia spotka się z Tomkiem w hotelu opłaconym z naszych wspólnych pieniędzy. Ale jej rodzice byli jeszcze gorsi. Teść zaczął mnie traktować jak starego przyjaciela, opowiadając o wszystkich miejscach, które zamierza odwiedzić w Grecji. Teściowa przynosiła mi domowe ciasta i opowiadała o tym, jak bardzo jestem dobrym chłopcem. Dobrym chłopcem, który ma sprzedać swój dom, żeby opłacić ich kaprysy. Marcin naprawdę to robi. Słyszałem, jak teściowa mówi do swojej siostry przez telefon. Sprzedaję mieszkanie, żebyśmy mogli pojechać na te wakacje. Mamy takiego wspaniałego zięcia. Wspaniałego zięcia, którego córka zdradza od ponad roku. Data sprzedaży została ustalona na piątek, piętnastego czerwca. Anna i jej rodzice zaplanowali wyjazd na sobotę.
Bilety kupione, hotel zarezerwowany, walizki spakowane. Wszystko miało być doskonałe. Rano piętnastego czerwca Anna wyszła wcześniej do pracy. Miała spotkać się z rodzicami po południu, żeby odebrać czek ze sprzedaży mieszkania i przekazać im pieniądze. Wieczorem planowali urządzić małe przyjęcie pożegnalne. Tyle, że o trzynastej do naszego mieszkania przyszedł komornik sądowy z pozwem o rozwód. O czternastej agent nieruchomości zadzwonił do Anny, żeby poinformować ją, że sprzedaż została zawieszona z powodu sporu własnościowego. O piętnastej Anna wpadła do domu jak szalona. Co to ma znaczyć? Krzyczała, wymachując papierami rozwodowymi. Co to za pozew? O jakiej zdradzie oni piszą? Siedziałem na kanapie. Tej samej kanapie, na której miesiąc wcześniej powiedziała mi o prośbie swoich rodziców. Czułem dziwny spokój. Cała złość, cały ból ostatnich tygodni ustąpiły miejsca zimnej satysfakcji. To znaczy, że koniec z udawaniem, nie powiedziałem spokojnie. Anna stała naprzeciwko mnie, trzymając w drżących rękach dokumenty, które kończyły nasze małżeństwo. Po raz pierwszy od miesięcy wyglądała na przestraszoną. Marcin, o czym ty mówisz? Jaka zdrada? To jakieś nieporozumienie. Wstałem powoli i podszedłem do biurka. Wyjąłem gruby folder, który czekał tam już od tygodni. Hotel Marriott dwudziestego trzeciego marca. Restauracja Belvedere siódmego kwietnia. Hotel Bristol piętnastego maja. Wymieniałem daty, patrząc, jak twarz Anny staje się coraz bledsza. Mam zdjęcia, Anna. Mam rachunki. Mam wszystko. Usiadła ciężko na krześle, jakby nogi jej odmówiły posłuszeństwa. Ile czasu o tym wiesz? Wyszeptała. Od miesiąca. Od dnia, gdy zaproponowałaś, żebym sprzedał mieszkanie na wakacje twoich rodziców. Popatrzyła na mnie z czymś, co mogło być podziwem albo strachem. To wszystko było planowane. Chronaror powiedziała, a nie było to pytanie. Tak jak wasz plan na moje mieszkanie. Seminar, odpowiedziałem. Tylko że ja planowałem lepiej. Anna próbowała jeszcze negocjować, błagać, tłumaczyć. Mówiła o błędzie, o chwili słabości, o tym, że to nic nie znaczyło. Ale jej słowa brzmiały pusto nawet dla niej samej. Oboje wiedzieliśmy, że to koniec. Najgorsze dla niej było odkrycie, że dowiedziałem się też o finansowych nadużyciach. O transferach na konto jej matki. O wydatkach na jej romans. O latach systematycznego okradania naszego wspólnego budżetu. To nie tak. Próbowała protestować, ale gdy pokazałem jej wyciągi bankowe z zaznaczonymi transakcjami, umilkła. O szóstej wieczorem przyszli jej rodzice. Spodziewali się przyjęcia, a zastali ruiny. Anna siedziała w kuchni, płakała i próbowała wyjaśnić, dlaczego nie ma pieniędzy na wakacje. Co znaczy, że nie ma pieniędzy? Teść patrzył na mnie z niedowierzaniem. Sprzedałeś mieszkanie czy nie? No nie, Nakmy, odpowiedziałem spokojnie. Mieszkanie nie zostało sprzedane. I nie zostanie. Ale obiecałeś. Teściowa wyglądała, jakby ktoś ją uderzył. Już wszystko zarezerwowaliśmy. Obiecałem pod warunkiem, że będę żył w szczęśliwym małżeństwie. Przemyślałem, powiedziałem. Ale okazało się, że od ponad roku żyję w kłamstwie. Opowiedziałem im o zdradzie. O tym, jak ich córka systematycznie mnie oszukiwała. O tym, jak planowali wykorzystać mnie finansowo, nie mając pojęcia, że ich całe życie to teatr. Reakcja teściów była przewidywalna. Najpierw zaprzeczanie, potem wściekłość, w końcu próby manipulacji. To tylko przejściowe problemy. Mówił teść. Każde małżeństwo przechodzi kryzysy. Nie możesz zniszczyć całej rodziny z powodu jednego błędu. Jednego błędu. Romanse trwającego ponad rok nazywali jednym błędem. A co z moimi błędami? Spytałem. Czy mój błąd polegał na tym, że was wszystkich utrzymywałem? Czy na tym, że nigdy nie sprawdziłem, na co wydajecie moje pieniądze? Teściowa próbowała jeszcze grać na uczuciach. Mówiła o tym, jak bardzo mnie kochają, jak jestem częścią rodziny. Ale gdy wspomniałem o rachunkach za hotele, w których Anna spotykała się z kochankiem, umilkła. Ostatecznie wyszli około ósmej wieczorem. Bez pieniędzy, bez wakacji, bez planów. Anna została sama ze mną w mieszkaniu, które jeszcze rano uważała za prawie sprzedane. Co teraz będzie? Sir Wam, Su spytała. Teraz będziesz musiała znaleźć własne mieszkanie. Odpowiedziałem. I prawnika. I pracę, która pozwoli ci się utrzymać bez okradania męża. Anna spędził tę noc u swojej matki. Następnego dnia przyszła tylko po swoje rzeczy. Proces rozwodowy trwał sześć miesięcy. Wygrałem na całej linii. Sąd uznał winę żony i przyznał mi prawo do zachowania wszystkich dóbr nabytych przed ślubem oraz większości dóbr wspólnych. Anna dostała alimenty symboliczne, dwieście złotych miesięcznie. Sędzia stwierdziła, że kobieta, która systematycznie okradała męża, nie ma prawa do jego dalszego wsparcia finansowego. Kasia też się rozwiodła. Tomek musiał płacić alimenty na dwoje dzieci, więc jego romanse skończyły się sąsiadowaniem z bankructwem. Anna i Tomek próbowali jeszcze utrzymać związek, ale bez moich pieniędzy szybko okazało się, że łączy ich głównie chciwość. Mieszkanie zostało przy mnie. Teściowie nigdy nie pojechali na te wakacje. Zamiast tego musieli szukać pożyczek, żeby pokryć straty z anulowanych rezerwacji. Ale prawdziwa satysfakcja przyszła sześć miesięcy po rozwodzie, gdy spotkałem Annę na ulicy. Wyglądała starszej, bardziej zmęczonej. Pracowała w jakiejś małej firmie księgowej za połowę swojej poprzedniej pensji. Martin, Hasson, powiedziała, zatrzymując się. Możemy porozmawiać? O czym? O tym, że może postąpiłeś za ostro. Że może wszyscy zasługiwaliśmy na drugą szansę. Patrzyłem na kobietę, z którą dzieliłem dziesięć lat życia i czułem nic. Ani miłości, ani nienawiści. Tylko pustką. Anna, Powiedziałem spokojnie. Przez rok sypiałaś z innym mężczyzną za moje pieniądze. Przez lata okradałaś nasze wspólne konto, żeby finansować swoją rodzinę. A na koniec chciałaś, żebym sprzedał swój dom na wakacje twoich rodziców. Druga szansa? Ty zmarnowałaś pierwszą szansę, drugą, trzecią i wszystkie następne. Ale kiedyś się kochaliśmy. Masin próbowała jeszcze. I ja się kochałem. Ty? Przerwałem jej. Ty wykorzystywałaś. Odeszła bez słowa. Nie widziałem jej już nigdy więcej. Dziś, rok po rozwodzie, mieszkam w tym samym mieszkaniu w Warszawie. Tego samego mieszkania, które Anna chciała sprzedać na wakacje swoich rodziców. Odnowiłem je, pozbyłem się wszystkich rzeczy przypominających o małżeństwie, sprawiłem sobie nowe meble. Czasami ludzie pytają mnie, czy nie żałuję. Czy nie powinienem był dać Annie szansy wytłumaczenia się? Czy miesiąc planowania zemsty to nie było za dużo? Ale ja nie żałuję. Żałuję tylko, że nie dowiedziałem się prawdy wcześniej. Że przez lata żyłem w kłamstwie, finansowałem zdradę, byłem wykorzystywany przez ludzi, których uważałem za rodzinę. Moi teściowie zażądali, żebym sprzedał moje mieszkanie w Warszawie, aby zapłacić za ich wakacje. Rzeczywiście miałem lepsze plany. Plany, które uwolniły mnie od życia w kłamstwie i dały mi szansę na nowy początek. Niektórzy nazywają to zemstą. Ja nazywam to sprawiedliwością. Anna dostała dokładnie to, na co zasłużyła. Konsekwencje swoich wyborów. Jej rodzice też. Nikt ich nie zmuszał do oszukiwania, wykorzystywania, planowania kradzieży mojego domu. A ja? Ja dostałem coś, czego nie miałem od lat. Spokój. Spokój człowieka, który wie, że nikt go nie oszukuje, nie wykorzystuje, nie traktuje jak źródła darmowych pieniędzy. Wieczorami siadam na balkonie mojego mieszkania. Mieszkania, które nadal należy do mnie. I patrzę na panoramę Warszawy. Miasto, w którym odbudowałem swoje życie. Miasto, w którym nauczyłem się, że czasami najlepszą obroną przed ludźmi, którzy chcą cię wykorzystać, jest pokazanie im, że też potrafisz planować. Że też potrafisz być bezwzględny, gdy sytuacja tego wymaga. Że ty też masz lepsze plany niż ci, które oni dla ciebie wymyślili. I że czasami jedyną rzeczą, która skutecznie kończy wykorzystywanie, jest zimna, metodyczna sprawiedliwość. Sprawiedliwość, którą wymierzasz własnymi rękoma, kiedy system zawiódł, a zaufanie zostało zdradzone. Myślałem kiedyś, że zemsta to uczucie gorące, wybuchowe, ale prawdziwa zemsta jest zimna, cierpliwa, przemyślana i ostatecznie wyzwalająca. Bo gdy już się skończy, gdy wszystkie kłamstwa wyjdą na jaw, a wszyscy ponoszą konsekwencje swoich czynów, zostaje ci jedna rzecz. Pewność, że nikt cię już nie oszuka w ten sam sposób. I to jest warte każdej chwili planowania, każdej bezsennej nocy, każdego momentu udawania, że nic nie wiesz. To jest warte całej tej zimnej, słodkiej satysfakcji płynącej z wiedzy, że tym razem wygrał ten, kto zasługiwał na wygraną. To jest warte życia w prawdzie, nawet jeśli ta prawda początkowo boli. Bo życie w prawdzie, choćby najtrudniejszej, zawsze jest lepsze od życia w najpiękniejszym kłamstwie. A moi teściowie nigdy nie pojechali na te wakacje do Grecji. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.